Jakby poprawność, robi analizę statyczną naszego kodu. Też robimy to za pomocą plugina, którego doinstalowujemy sobie w Hudsonie i wskazujemy mu miejsce, w którym powstaje taki raport. A raport oczywiście jest wyzwalany jako jeden z targetów w skrypcie antowym. Pójdźmy sobie takiego builda, zobaczymy, ile nasz kod, jakie budzi zastrzeżenia programistów z firmy Sun, ponieważ używamy tutaj ich jakby definicji poprawnego kodu. I powinniśmy zobaczyć taki wykres. Widać, że jakieś jest 21 problemów. Możemy sobie dokładnie zobaczyć, co to są za problemy. Nie mamy Javadoków, jakieś takie różne, prawda, historie, które mogą wpływać negatywnie na jakość naszego kodu. Oczywiście to wszystko możemy sobie zdefiniować, co dla nas jest istotne, jak bardzo szczegółowo ten kod będziemy analizować. To jest przykład tego, że możemy tutaj w tym Hudsonie naprawdę dodać wiele pomocnych metryk i analiz naszego kodu. Nie mamy niestety czasu, żeby pokazać więcej, natomiast mamy przygotowane screenshoty z większego projektu. Jak widzicie, tutaj ilość tych buildów sięga no, prawie 400, 460 buildów. I widzicie, możecie zobaczyć, jak wzrasta pokrycie kodu, przepraszam, pokrycie kodu testami. Jak tutaj mamy pokrycie, tu mamy ilość unit testów, tutaj mamy pokrycie tego kodu testami, ilość otwartych zadań. Jest też taki plugin, który pozwala nam, śledzi nam wpisy to do w kodzie i pozwala nam w ten sposób widzieć, ile nam jeszcze zostało rzeczy do zrobienia. Oczywiście mamy całą historię buildu, kolejne buildy, możemy zobaczyć, jak nasz build wygląda, jeśli chodzi o czas wykonywania. Jak widzicie, no, dodajemy nowe funkcjonalności, dodajemy nowy kod, więc no, czas tego buildu musi rosnąć, ale cały czas mieścimy się w tej bezpiecznej, zalecanej granicy 10 minut.
Aczkolwiek każde takie, powiedzmy, informacje na wykresie, gdyby to przekraczało drastycznie, również są sygnałem do tego, że mimo iż build jest, powiedzmy, poprawny i unit testy przechodzą, to być może da się to zoptymalizować, ponieważ celem jest cały czas, żeby build budował się jak najszybciej.
I dodatkowe metryki, możemy zdefiniować sobie dowolne metryki, jakie chcemy zbierać. Wiele, wiele, naprawdę wiele pomocnych i przydatnych rzeczy w analizie naszego kodu. Ilość plików, ilość linii kodu.
Także tak mniej więcej wygląda praca z Hudsonem. Jest to bardzo, bardzo przyjemne narzędzie. Wiadomo, nie jest idealne, ma pewne wady, natomiast jest bardzo proste w konfiguracji, bardzo proste w zarządzaniu.
I mamy możliwość dodawania wielu różnych pluginów, wtyczek, które chociażby służą do tego, żeby automatycznie pobrać i wykonać, automatycznie wygenerować metryki dla naszego kodu.
Tak, no Hudson się oczywiście integruje z większością systemów kontroli wersji. Tutaj mamy CVS-a, który jest natywnie zaimplementowany. Natomiast i SVN, i ClearCase, i Git, wszystko to jest dostępne za pomocą pluginów. Możemy go używać, bardzo dobrze się używa Hudsona zamiast Anta, stosować Mavena do przeprowadzenia buildów. Też ma wbudowaną taką zaimplementowaną automatyczną konfigurację. Tych pluginów jest naprawdę dużo. Także i ciągle powstają nowe, także jest to narzędzie, na które warto zwrócić uwagę. A jednocześnie jest bardzo proste w instalacji. W kilka minut możemy mieć gotową ciągłą integrację.
Tak. Chcieliśmy jeszcze, mówiąc o ciągłej integracji, nawiązać do tego, co powiedzieliśmy na początku, że ciągła integracja to nie jest tak naprawdę powtarzanie wydarzenia, jakim jest integrowanie kodu tylko częściej, tylko tak naprawdę ciągła integracja to jest pewne podejście i kultura pracy programistów. Jak widzieliście tutaj, to jest praca każdego dnia, czyli każdego dnia dokonywanie zmian, każdego dnia pisanie unit testów, merge'owanie wielokrotnie do gałęzi integracyjnej i każdego dnia dany projekt powinien kończyć się buildem, który jest stabilny i tak naprawdę również wykonanymi w dużych projektach w nocy testami funkcjonalnymi, które sprawdzają jeszcze dodatkowo funkcjonalnie nasz produkt. W związku z tym, ponieważ ukazujemy tutaj aspekt ciągłej integracji jako pewnej kultury pracy programistów, chcieliśmy powiedzieć o pięciu praktykach, dobrych praktykach, jakie powinny towarzyszyć programiście w projekcie z ciągłą integracją każdego dnia. Pierwsza to jest integrowanie kodu wcześnie i jak najczęściej to możliwe. Czyli integrujemy, jeśli wiemy, robiąc chociażby naszego prywatnego builda, czy jesteśmy pewni, że zmiana, którą wprowadziliśmy, jest już zmianą działającą, integrujemy się jak najwcześniej. To nie musi być już pełno zaimplementowana funkcjonalność, to może być działająca zmiana i tutaj powinniśmy to zrobić jak najczęściej, więc nawet kilka razy dziennie. Nigdy nie powinniśmy integrować złego kodu. To znaczy, jeśli wiemy, że nasza zmiana, którą wprowadziliśmy, nie jest jeszcze poprawnie działającą zmianą, nie powinniśmy jej integrować, chociażby po to, żeby nie zablokować innych osób buildem, niedziałającym buildem przed swoim merge'em.
Tutaj bardzo ważne, na co chcieliśmy podkreślić uwagę, jest to, żeby naprawiać buildy, które nie działają. Jak widzieliście w takim przykładzie, jeśli build z jakiegoś powodu był niestabilny, bądź też unit testy nie przechodziły, to takie narzędzie do ciągłej integracji natychmiastowo informując wszystkich programistów, czy wszystkie osoby w projekcie, czy też mailem, czy Jabberem, że dany build jest niestabilny, jest sygnałem do tego, aby natychmiast te zmiany poprawić. Czyli jest to sygnał dla danego programisty, żeby naprawić kod, dopisać unit testy, poprawić unit testy. Tutaj to, co chcieliśmy zwrócić uwagę, to jest jeszcze raz, iż unit testy są bardzo istotne w ciągłej integracji i unit testy pisane są przez tego samego programistę, który pisze kod. Więc nie pisze unit testów inna osoba po to, żeby sprawdzić kod innego programisty, tylko dany programista, który implementuje wymaganie w kodzie, potwierdza tymi swoimi unit testami, że ten jego kod ma działać tak, jak on sądzi. Co niekoniecznie znaczy, że ten programista na przykład we właściwy sposób zaimplementował wymaganie. Jeśli zaimplementował wymaganie w zły sposób, unit testy przechodzą, bo oczywiście taka była logika tego kodu, to sytuację złego wymagania, czy złej implementacji wymagania i tak naprawdę błędnego działania produktu mają wychwycić testy funkcjonalne, które wykonywane są w momencie, kiedy stworzony jest dany build. I tak jak wspomnieliśmy, w dużych projektach, kiedy takie testy funkcjonalne trwają bardzo dużo i takich testów funkcjonalnych jest bardzo dużo, wykonywane są one w nocy. I wtedy również w takim środowisku ciągłej integracji po wykonaniu pełnej suity testów regresyjnych w nocy, również wszyscy członkowie zespołu powinni być informowani na przykład mailem o statusie tych testów funkcjonalnych w nocy. Czyli po prostu czy wszystkie testy funkcjonalne sprawdzające, powiedzmy, wymagania, które zostały zaimplementowane, poprawnie zadziałały na naszym buildzie. Czyli czy kolejnego dnia mamy również działający produkt. No i kolejno to, co wspominaliśmy, warto obserwować metryki. Jakie metryki sobie definiować, to oczywiście zależy od różnego rodzaju typów projektów. W każdym razie powinniśmy obserwować przynajmniej to, o czym powiedzieliśmy, czyli jakie jest pokrycie naszego kodu unit testami. Możemy obserwować, jaka jest złożoność naszego kodu, jaki jest czas budowania i inne metryki, które jakby uważamy, że są tutaj sensowne i mają znaczenie w przypadku naszego projektu. Ponieważ takie metryki, oprócz tego, że z jednej strony informują nas, że coś dzieje się źle i powinniśmy coś poprawić w produkcie, to z drugiej strony pozwalają nam obserwować charakter naszego produktu i wprowadzać optymalizację, czyli cały czas optymalizować, optymalizować, optymalizować. Tomku, kilka słów.
W ramach podsumowania przedstawię zalety ciągłej integracji. Dlaczego warto ją stosować? Szybciej wykrywamy defekty w naszym kodzie. Przez to więcej oszczędzamy, tak? Jest taki słynny wykres, który uzależnia cenę naprawienia defektu od czasu jego wykrycia i im ten czas jest dłuższy, tym ta cena rośnie astronomicznie. Dzięki ciągłej integracji redukujemy pewne założenia, tak? Mamy buildy często, więc mamy pewność, że coś działa, a nie zakładamy, że coś będzie działać. Czysty zysk dla pracy Configuration Managera to, że redukujemy pewne powtarzalne czynności, które musimy wykonywać ręcznie. Robimy to w sposób automatyczny, co pozwala nam mieć więcej czasu na implementowanie fajnych funkcjonalności w naszym kodzie, a nie budowanie go.
Tutaj jeszcze bym dodał to, co widzieliście, tak naprawdę w projektach bez ciągłej integracji, integrowanie kodu, czyli wykonywanie wszystkich merge'y z różnych zmian, z różnych gałęzi, jakie zostały stworzone i na których były wprowadzane zmiany, jest rolą Configuration Managera. W przypadku takiej ciągłej integracji, która jest pewną praktyką każdego dnia, to tak naprawdę programiści dokonują tego merge'owania, to programiści robią integrację, a właśnie takie narzędzia ciągłej integracji czuwają jakby nad tym wszystkim. Czyli jakby mamy przeniesienie charakteru pracy z Configuration Managera, który skupia się i rozwiązuje problemy integracyjne w projektach bez ciągłej integracji na końcu trwania projektu czy jakiejś tam fazy projektu, na po prostu ciągłe merge'owanie, które jest już tutaj jakby rolą czy zadaniem programistów.
Dokładnie tak. Dzięki temu, że mamy buildy często po każdej zmianie, mamy w każdym, oczywiście jeśli one są zakończone sukcesem, mamy w każdym momencie dostęp do stabilnej, działającej wersji naszego produktu. Nie musimy czekać do końca dnia, aż przyjdzie CM i zrobi builda. Mamy o wiele lepszą widoczność dzięki choćby takiemu Hudsonowi. Widzimy, jak pewne rzeczy na wykresach, jakie mają trendy, przez co możemy podejmować lepsze decyzje. Menedżerowie, programiści mogą podejmować lepsze decyzje, tak? W przypadku planowania, estymowania pewnych rzeczy związanych z projektem. Wreszcie mamy większą pewność, większe zaufanie do naszego produktu, bo wiemy, że bazujemy na stabilnym buildzie. Tak? Wiemy, że jeśli ostatni build był stabilny, to mamy więcej odwagi w wprowadzeniu naszych zmian, też przez to, że jakby wiemy, że wszystkie ewentualne problemy zostaną automatycznie wyłapane.
Tutaj zwróciłbym jeszcze uwagę na jeden taki aspekt praktyczny. Znaczy, mając właśnie takie narzędzie do ciągłej integracji, które cały czas informuje nas o statusie danego buildu, mając solidne pokrycie kodu unit testami, tak naprawdę programiści są bardziej śmielsi do tego, aby wprowadzać zmiany i jak najszybciej je integrować, ponieważ wiedzą, że tak naprawdę jeśli nawet zrobili błąd, to ta zmiana jest bardzo szybko zauważalna i mogą ją bardzo szybko poprawić. Więc jakby to jest też dodatkowy tutaj aspekt, który warto wspomnieć. <clears throat>
Dokładnie, no to jest to, co powiedziałeś, czyli to, że budujemy nasz software na solidnej podstawie. To już jest koniec naszej prezentacji. Dziękujemy za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiemy. Proszę bardzo. Mamy mikrofon jakiś?
Tutaj panowie mówili o unit testach w pełni automatycznych. Czy są jakieś metody, które automatyzują testy funkcjonalne? Rozumiem, że testy funkcjonalne są wykonane przez osoby fizyczne, prawda? Czy to są testy automatyczne i czy są jakieś metody na zautomatyzowanie tych testów?
Nie jest. Tak, rozumiem. Dobre pytanie. Jest z reguły w każdym projekcie pewna grupa testów, które trzeba wykonać ręcznie. Tego nie unikniemy i takie testy najczęściej wykonywane są pod koniec jakby cyklu produkcji projektu. Natomiast dużą grupę testów funkcjonalnych, które właśnie testują nasz produkt w większym, w szerszym kontekście, można zautomatyzować i można to również wciągnąć pod ciągłą integrację. Te testy mogą być automatycznie po prostu odpalane na zdalnych maszynach. Także
Tutaj jakby odnośnie testów funkcjonalnych, no to w zależności od typu produktu, od typu tego, jaki to jest produkt, no to możemy używać różnych narzędzi, ale tak czy tak celem jest, czy też nawet pisać swoje własne środowiska testowe, ale celem jest, żeby testy funkcjonalne również po wykonaniu takiego buildu były wykonywane automatycznie na naszym produkcie. A tak naprawdę powinno to wyglądać w ten sposób, że kiedy mamy nasz produkt, i tutaj nie chciałbym generalizować, bo to może być zarówno aplikacja webowa, jak również jakiś element w sieci, bardzo złożonej sieci, który jest typowo jakby elementem, który ma jakby oprogramowanie niskopoziomowe, więc tutaj nie generalizuję, ale tak naprawdę chodzi o to, że po zrobieniu takiego builda, kiedy już mamy nasz status naszego builda, wykonane unit testy, to nasze środowisko również do testów funkcjonalnych powinno automatycznie tego builda, jeśli jest on zielony powiedzmy i spełnia warunki, które sobie zdefiniowaliśmy, czyli na przykład ma odpowiednie pokrycie unit testami, ma odpowiednią złożoność, automatycznie zainstalować ten build na danej maszynie, na której chcemy wykonywać testy, bądź też na wielu maszynach, jeśli jest ich dużo i chcemy rozproszyć działanie i mieć szybsze wykonanie testów funkcjonalnych i po prostu automatycznie wykonywać wszystkie testy, łącznie z tym, żeby zakończenie wykonania takich testów funkcjonalnych, czyli takiej regresji, wiązało się z wygenerowaniem, powiedzmy, raportu, czyli takiego statusowego i wysłaniem, powiedzmy, informacji.